Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Hendel. No dobra, nie pykło. Dzisiaj witamy was w składzie ten tutaj ktoś i oczywiście kaczuszka, e, kaczuszka Arni. Takie ładne te pnie. Dobra, to ja bym proponował iść gdzieś tam mańkę.
Stoją jak...
Jak?
<clears throat> Nic.
O, na przykład tutaj są takie śmieci, tu są śmieci, wszędzie są śmieci. Ale Lotta potem regularnie tutaj chodzi. Znaczy ostatnio się opuściła, nie robi porządku, ale pewnie niedługo zrobi. Dobra, sorry, schowaj ten miecz. Ups, dobra, nic, co, co, z czego he, z czego he? Pum, pum, pum. Ale mam teraz mokrego. Znaczy mie miecza i... Oh, you touch my tra-la-la.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ale jak dlaczego? To są niebezpieczne tereny w ogóle.
To jest pana żona?
No tak.
A co pana...
A nie?
Człowieku, musisz ogarnąć żonę, bo ona myśli, że nie jest twoją żoną. Chyba się z nią ożeniłeś, jak spała.
No tak się zaczęło, ale... <laughs> Chodź. Chodź, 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 chodź. No. Okej, kto do mnie strzela? Dobra, nieważne, nieważne. Jeszcze tylko szybciutko. Daszek. Daszek, żeby się nie spalił. Zniknął zombiaczek. Co jest? O, ty, ten mały gnojek tutaj siedzi. Uuu. Czemu to nie, nie wymalowane, nie, nie wytapetowane?
Wiesz co, bo y, muszę zebrać troszeczkę y, y, owiec, dały trochę wełny y, i wtedy będą tutaj ładne tapetki.
A, no nieźle.
No.
Yeah, maybe.
Czemu on?
Wiesz co, muszę z nimi skończyć.
No właśnie.
Wie, doprowadzam szału. Dlatego, dobra, małej nie będę zabijał. Albo dobra, zabiję twoich rodziców, to ciebie też zabiję. No i wyskoczy po zworkach i jest potrzebny.
Po co miałaby? Potem by tęskniła tylko. Yy, to...
Hitler też tak myślał.
You serious?